Tanie ogrzewanie basenu rozporowego. Na uprzednio przygotowane podłoże betonowe przyklejamy płyty X P S. Płyty X P S, czyli twardy styropian o grubości trzydziestu milimetrów z frezem. Płyty przyklejam pianą. Na płytę układam sztuczną trawę. Na sztucznej trawie basen rozporowy. Basen, który posiadam, ma trzy i sześć dziesiątych metra średnicy i metr wysokości. Wchodzi w niego dziewięć metrów sześciennych wody, czyli dziewięć tysięcy litrów. Po rozłożeniu basenu nalewam wodę z wodociągu. W pierwszej fazie należy wejść do basenu i rozprostować dno. Woda z wodociągu ma temperaturę około dziesięciu stopni. Woda się trochę wolno nalewa, więc dlatego musimy nieco przyspieszyć. Od razu nakrywam wodę folią bąbelkową. Folia bąbelkowa zapobiega parowaniu wody. Sama tylko taka folia potrafi podgrzać wodę do temperatury około dwudziestu pięciu stopni. Pora na uzupełnienie sztucznej trawy. Sztuczną trawę układam po to, żeby nie poniszczyć styropianu. Następnie podpinam pompę. Kupiliśmy w promocji pompę piaskową, podpinamy ją pierwszy raz. I układam maty solarne. Mam trzy maty, każda o powierzchni około jednego metra kwadratowego. Podpinam ją przez filtr. Filtr pracuje przez pięć godzin w ciągu dnia. Filtruje wodę i jednocześnie przepuszcza wodę przez maty solarne i podgrzewa wodę w basenie. Woda w tych matach osiąga temperaturę około trzydziestu ośmiu stopni. Jak widać na załączonym obrazku woda ma trzydzieści cztery stopnie już po dwóch dniach. I ma tą temperaturę w pełnym przekroju od dna do góry, z uwagi na to, że pompa bardzo silnie miesza tą wodę. Widać tutaj pod spodem też trzydzieści cztery stopnie. Maty kosztowały trzysta złotych, folia bąbelkowa około pięćdziesiąt.